Ej, Freli, bo ja ogólnie mam do ciebie pytanie, po co ci ten kij?
Stary, wiesz po co mi ten kij? Żeby tłuc widzów, co jeszcze nie zostawili łapki w górę, subskrypcji na kanale iSuperJerry.
No właśnie nie wiem. Łapki w górę, no właśnie, właśnie, słuchajcie.
I to, to dla nich. Więc słuchajcie, jeżeli jeszcze nie zostawiliście, to o tak z kija przez łeb macie.
Tak, tak, tak. O nie, ja bym nie chciał z tego kija lepiej dostać, słuchajcie, lepiej zostawcie tu łapkę w górę, bo zobaczcie, jakie on ma tutaj badyle, a nie chciałem ich dostać, naprawdę.
Więc... No, patrzcie, jak się wywalają, jakie ragdole.
Co ty robisz temu nubkowi? Czemu tylko waliłeś na ziemię? Właśnie, bo ogólnie słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy niszczyć te wszystkie nubki, które są naokoło nas.
No bo...
Tu wszędzie są nubki, które niektóre sobie leżą na ziemi, niektóre gdzieś sobie tam już, nieważne, po prostu sobie leżą. I my te nubki będziemy musieli sobie dzisiaj uderzać. Dobra, właśnie go sobie takiego wywaliłem na ziemię, takiego nubka.
Nie, że coś, ale turbo śmieszny jest to, jak się leje ten...
<laughs> Bez kitu, zobacz, jak on sobie tutaj leży.
No to tak turbo
Dobra, czekaj, ja na razie mam bardzo słabego kija, ale muszę sobie takiego jednego nubka chociaż zabić już prawie i mam go. Dawaj tu, jest!
No ja już...
Mam pierwszego dolara.
Ja już byłem, ja już...
Zabiorę ci, zabiorę ci, zabiorę ci. Nie, nie, czekaj, mam go?
Nie, nie, nie udało się, no i bardzo dobrze, widzowie, bardzo dobrze.
No kurde, zabrał mi to. Wiesz co, ej, na razie zarabiamy tą kasę mega powoli, ale musimy sobie te nubki powoli tutaj wszystkie wyeliminować. Dobra, kolejny nubek zabity, mam już dwa.
Dobra, dobra, y, stary, a powiedz mi, słuchaj, musimy ogarnąć, jak kupić sobie lepszego badyla do lania nubów.
Ugh. Lepszego badyla, a ty masz pieniądze na lepszego badyla, bo ja na razie mam tylko trzy te.
Ja tutaj widzę, że to jest...
Skakujesz tam, dawaj, skaczesz?
Up, upgrade lunch, dobra.
Patrz, ja, ja tam skaczę, ja tam skaczę, czekaj.
Nie no, nie skacz, bo...
A, patrz, prawie! No nie, i zginąłem. Wiesz co, nie wyszło mi niestety.
Upgrade lunch, okej, musimy jakiś lunch power, no tutaj jest takie, no zobacz.
Gdzie ty tam jesteś? A tam!
No dobra, jest jakiś, trzeba coś upgrade'ować.
Dobra, musimy, faktycznie, musimy... Ej, tu jest upgrade, tu jest upgrade, zobacz, patrz, jakiś piec tutaj jest.
Gdzie jest upgrade, co ty gadasz?
Taki, taki normalnie kowadło jak w Minecrafcie.
Ej, rzeczywiście.
I co możemy sobie...
Ej, właśnie chciałem powiedzieć, że to jakby kowal pracował.
Za jednego coina bierzemy to, bierzemy to i bierzemy, już mnie nie stać na nic więcej.
Ej, dobra, pokczam.
Dobra, ulepszyłem sobie teraz moc, teraz to te nubki będę tak nawalać, BUM!
No.
I cię nie ma. Ej, prawie go zabiłem na, jed...
Ej, dobra, teraz u mnie już schodzę na hita, u mnie już schodzę na hita.
na jedno uderzenie. Na hita ile ty masz pieniędzy?
Na jeden...
Zostaw mi go.
No patrz, dzień dobry.
Mój! No i mi zabrał tu pieniążki wszystkie.
Nie ma takiej opcji.
Nie, wiesz co? Wiesz co? Ja muszę mieć tutaj jeszcze troszkę więcej pieniążków. Pyk, dobra, następny nubek zabity.
Też mi się tak wydaje.
Ej, co to jest?
O, za niego był pięć.
Patrz to, te nubki są jakieś tutaj świecące, czy odblaskowe, czy co?
Stary, za, za niego jest pięć.
Zostaw mi go. Pięć było za niego, piątka, faktycznie.
No.
Mega fajnie, fajnie, że sobie na niego tutaj zarabiamy.
No, no.
Ja sobie jeszcze bardziej ulepszam tutaj teraz moc. To sobie jeszcze ulepszymy. To jest chyba skok, tak mi się wydaje. Dobra, jak ja mogę teraz daleko skoczyć?
No, może też...
Wow, ja mogę teraz skakać daleko, co jest? Ja w ogóle tam w oddali widzę jakąś kolejną wyspę. Wiesz co, na tą wyspę będziemy musieli się później jakoś dostać na pewno, tylko to jeszcze nie teraz. <laughs> Jak tutaj nubek poleciał sobie teraz? Niż...
Ja myślę, że ja jestem Adam Małysz i przeskoczymy to na spokojnie.
Ta, myślisz, że się Adam Małysz, to przeskoczymy. Okej, dobra, to potem zobaczymy. Ja na razie sobie tutaj... Dawaj ty nubku, co mi tu uciekasz? Boom! Ej, też wszystkie zabijam już na hita, więc ogólnie ta pierwsza kraina to na... jak dla nas jest na razie bardzo łatwiutka, tylko że niektórzy to te nubki tak...
Właśnie ona jest dla nubów.
Uderz... No, no właśnie jest dla nubów, nie widzisz, że tu nuby wszędzie biegają?
Straszna. No właśnie o to chodzi i to wiesz, co jest denerwujące. Ja bym chciał wreszcie jakiegoś, no wiesz, tęzniaka zlać.
Chciałbyś? A wiesz co ja zrobię? Poczekaj, poczekaj, chodźmy sobie tutaj. tysiąc sto gemów za czterysta robuxów. Dobrze, kupmy to sobie. Nie wiem, co mi te gemy dadzą, ale kupmy sobie te gemy.
Co? No nie rób tak, bo ja nie kupię, bo...
I możemy sobie coinsy teraz kupić.
<laughs>
Yy, spokojnie, spokojnie, yy, to tam się jakoś wiesz. Za siedemset gemów możemy sobie kupić dwa tysiące tylko.
No jakoś tak.
No nie, no przecież dwa tysiące to ja nie wiem, czy mi się to opłaca. Dobra, kupmy sobie tysiąc na razie za chociaż dwieście tych gemów. Mam teraz tysiaczka. Dobra, idziemy sobie tutaj, ulepszamy sobie moc. Jeszcze, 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 jeszcze.
Stary, jesteśmy głupi, jesteśmy głupi, oboje.
Co ja... Czemu głupi? Czemu?
Bardzo. Chodź, przytrzymaj E.
A E mam przytrzymać? Pak, teraz skoczę.
I puść. I puść.
BUM! <laughs> Co się stało? Ale fikołka zrobiłem.
Ja...
Ej, wiesz co?
I tak możemy do tego Larry'ego przelecieć, do sklepu Larry'ego.
Dawaj, idziemy, idziemy do sklepu Larry'ego, to jest bardzo dobry pomysł. Czy ja tam skoczę? Pyk! Udało mi się, dasz radę?
Stary, stary, czekaj.
<laughs> Coś ci chyba nie poszło, tak mi się wydaje.
Teraz, teraz to się uda.
Poczekaj, bo ja miotłę sobie kupiłem.
O.
Udało ci się? O, jesteś u mnie, patrz, ja mam łyżkę teraz kupioną, widziałeś to? Taka dziwna troszkę ta łyżka.
Ale ty, no ile to kosztuje? Czemu to tyle kosztuje?
Yy, troszkę to kosztuje. No wiesz co, wydałem na to trochę robuxów, to muszę mieć troszkę lepszą łyżkę, tak? Patrz teraz to, bum, nubka!
No nie podoba mi się to.
No masz! Ej, no nie, no czemu ja ci nie mogę szybciej bić? Chodź tu, dwie ósemeczki. Ej, ale to jest bardzo mało w sumie, myślałem, że troszkę więcej będę tutaj zarabiać. Dobra, ciebie sobie jeszcze tutaj uderzymy. Chodź tu, ty nubku, gdzie ty mi tam uciekasz?
Ja też tutaj ich walę na łeb ich tutaj, o.
Bum. Ej, dobra, Freli, ogólnie chodź do mnie, chodź, muszę ci coś pokazać, bo patrz, tam daleko, tu, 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 tu skaczę, tu, zobacz.
Dobrze. Y, czekaj, gdzie ty jesteś, Jerry? Kur-, o, dobra, widzę cię, widzę cię. Ej, ja do ciebie, o, ja sobie do ciebie, o.
Możemy sobie na to przeskoczyć i tam daleko jest jakaś wyspa, ty widzisz tą wyspę, taki las tam jest, nie?
Let's go!
Ja myślę, że możemy spróbować się tam jakoś przedostać.
O, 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 Boże.
O kurde, czekaj, czekaj, bo...
Stary, ja myślę, że to jest do zrobienia na S.
Cyk, wow, dobra.
Tu jest po prostu... Jak się grało w obby w Roblox, to, to jest łatwe.
No ja myślę, ja myślę... O kurde, ja prawie spadłem, ja nie mam zasięgu na tą... Może? Może mam zasięg? Nie, no nie mam zasięgu.
Nie, na wsz-, stary, ja mam na wszystko zasięg, co ty gadasz?
Co ty gadasz? Ej, no czemu ty jesteś szybciej ode mnie? Co to ma być?
<laughs>
Strasznie słaby zasięg mam, naprawdę. Ty lepiej skaczesz ode mnie.
Ale to wiesz co, bo ja w Minecraft Parkour grałem, ja w Minecraft, Minecraft Parkour.
A, w Minecraft Parkour, właśnie. Minecraft Parkourów dawno nie było.
No. Ej, stary, ale tutaj... Ej, o kurde, stary.
Co, co tam biją cię? Ty czekaj, idę do ciebie, idę do ciebie, poczekaj sekundę.
One biją, stary, one są już tak mocne, że ty możesz im coś zrobić, ale ja to im nic nie robię.
Ugh, już prawie. Nie, ja tam i ja idę wszystko im. Pa tu, ty szkielecie. Ej, co jest, co jest? Idź mi stąd. Ej, nie, spadł na dół, ja za niego pieniędzy teraz nie dostałem. Ej, jak one mnie biją? A masz.
No one strasznie leją.
No ja, no wszystko mi na dół spada, w ogóle za nie pieniędzy nie dostaję.
No.
Chodź tu, ty zombiaku, bum. Dobra, chociaż sobie tego zombiaka zabijemy. Ej, pięćdziesiąt za niego dostałem.
Co, ja sobie, ja sobie na razie wróciłem na krainę dla nubów, bo...
Rozumiesz to? Ile to jest pieniędzy? Czekaj, czy ty wróciłeś, czy ty spadłeś?
Tak, ja wróciłem sobie, tam jest teleport taki niebieski obok ciebie.
Wr... Dobra, wiesz co, ja sobie na razie zabijam te wszystkie zombiaki, bo jak na razie... Ej, ja dosyć dużo obrażeń im zadaję, tak szczerze, wiesz? Troszkę mi to nawet wychodzi tak w miarę. Dobra, kolejny szkielet sobie spadł na dół. Jak troszkę się tam, wiesz, ogarniesz, zarobisz troszkę... dwieście pięćdziesiąt za jednego zombiaka dostałem, o co tu chodzi w ogóle?
Ile?
dwieście pięćdziesiąt! Serio, to są takie pieniądze, że masakra.
Ja pierdzielę.
A ile ty masz pieniążków na razie?
No, czterdzieści siedem.
A ja jeszcze mam w ogóle tysiąc gemów do wydania. Jeszcze będę mógł sobie troszkę... Nie!
No i bardzo dobrze.
Zombiak. Więc jeszcze będę mógł sobie troszkę tego... A, zabił mnie szkielet, super.
No właśnie one są strasznie mocne, one tyle biją, stary, że ta...
No a pa, te nubki to tutaj wszystkie na hita, tamte to mnie tak zabijają, że...
No właśnie, tamte są cholernie mocne, a tutaj jest dużo łatwiej.
Nie wiem. No są, są, faktycznie.
Ale dobra, mam już cztery, zbieram sto i idę...
Ulepszymy sobie pięćset powera. Dobra, lecimy dalej, wiesz co, ja się ogólnie troszkę ulepszyłem i teraz te nubki będę jeszcze bardziej mógł... Ej, ja dostaję stówę za jednego shiny nubka, nie? Stówę dostałem normalnie teraz za nubka, dostaję po dwadzieścia. Myślę, że się tutaj...
Ja też sobie, ale czekaj, ty kupiłeś jakiś exp, czy po prostu ta pałka ci tyle daje?
Jeszcze, jeszcze nic nie kupiłem, jeszcze nic nie kupiłem, troszkę to sobie tam poulepszałem, ale wiesz co, ja bym sobie jeszcze bardzo chętnie kupił troszkę monet, naprawdę, bardzo chętnie bym sobie trochę pokupował, tylko że te monety są takie drogie, że to jest jakaś masakra, nie wiem w ogóle, czemu to jest takie drogie, nie, nie wiem, jeszcze bardziej sobie tutaj może wszystko ulepszymy na razie, potem sobie jeszcze kupię te monety, sto trzydzieści dziewięć za sześćset power, teraz i dwieście dziesięć, dobra, mam siedemset powera, teraz to ja wszystkie będę na jedno uderzenie sobie, jak on poleciał teraz, co jest?
Oj. Ile masz kasy, powiedz mi, Jerry?
No kasy mam sto trzydzieści pięć niestety tylko, wiesz, mam bardzo malutko tych pieniążków, ale, no.
Okej. Bo w ogóle zauważ, że po prawo masz też challenge i masz launch yourself sześćset meters i jak przytrzymasz E i puścisz, to tam się zalicza.
Co ty gadasz?
Jak zrobisz sześć Meter sto czterdzieści gemów dostajesz.
Ej, Faktycznie, bo tu są gemy, tu są gemy, za które później możemy sobie coiny kupować, wiesz? Albo będziemy mogli się zrespić czy, czy coś takiego, jak nas te złe szkielety zabiją.
No tak.
Ej, ja nie wiem, ja uderzam te nubki, one odlatują gdzieś na drugi koniec mapy, patrz to. I sobie leci gdzieś tam, o, do, La- do Larry'ego na wyspę doleciał, widziałeś to? Leży sobie tam <laughs>
No niestety nie, bo poszedłem sobie, kurczę, jakby to powiedzieć, kupić lepszą miotłę.
Aha, musiałeś sobie <laughs> kupić lepszą miotłę, wiesz co, ja na razie, wiesz co, muszę w ogóle sprawdzić, e, siemka nubku, tutaj sobie niestety się troszkę waliłeś, muszę sobie sprawdzić, e, ile ja w ogóle potrzebuję pieniędzy.
Tak.
Nie, przeleciałem wyspę! Dobra, chciałem, pole chciałem polecieć do sklepu Larry'ego i troszkę za daleko poleciałem.
No i bardzo niedobrze.
Nie, muszę sobie sprawdzić, za ile ja teraz mogę sobie kupić e, kolejną miotłę, czy cokolwiek innego tam. pięć tysięcy coinów, no przecież skąd ja to mam wziąć? Ja nie mam pieniędzy na takie rzeczy. Nie wiem, serio, to jest wszystko takie drogie, że masakra. Dobra, pozabijmy sobie jeszcze troszkę te nubki, a zaraz pójdziemy się bić z tymi szkieletami. Wiesz co, ja myślę, że jak teraz poszedł do tych szkieletów, to wszystkie bez problemu sobie zniszczył. Jak ja dostaję sto czterdzieści za jakiegoś jednego zwykłego nubka, to jest masakra.
A właściwie wiesz co, jestem ciekaw, czy te szkielety to jest jedyna kraina taka po tej nubowej, czy nie ma jakiejś pomiędzy, bo
Ej, właśnie. Ej, mo może, może jest jeszcze jakaś. Ja bym to sprawdził. Ja naprawdę bardzo...
wiesz, dob dobrze jakby była jakaś pomiędzy, nie?
Nie, przeleciałem znowu. No fajnie, że jakby coś było, bo ogólnie to tam widziałem, widziałem tylko tą jedną.
No ale
Ty tam poleciałeś gdzieś teraz daleko?
No i właśnie spadłem, więc jest niekolorowo.
Aha, spadłeś. Dobra. E, wiesz co, ja na razie może tych coinów nie będę kupować, potem sobie kupię jeszcze trochę tych coinów, bo one są strasznie drogie.
Tak, nie, nie ma sensu na razie.
Ale wiesz co, ja sobie zarobię na razie pięć tysięcy, zrobimy szybkie cięcie i kupimy sobie zaraz lepszą miotłę. Ogólnie to już trochę się wyfarmiłem i mam dziesięć tysięcy monet. Freli, gdzie ty jesteś? W ogóle pokaż mi, co ty masz, co ty tak tu latasz?
Właśnie tutaj, stary, ja mam teraz łyżkę taką jak ty, ale patrz, stary, ja sobie tak ulepszyłem skakanie, że patrz stąd
Łyżkę masz taką... O nie, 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 nie. No, gdzie możesz doskoczyć? Do sklepu Larry'ego? Możesz tam doskoczyć? Dasz radę?
Pa patrz.
Patrzę, patrzę. Pak, poleciał! Ej, faktycznie, co jest? Ale wiesz co? Masz taką łyżkę jak ja, a ja się troszkę wfarmiłem i mam teraz tyle pieniędzy, że mogę sobie kupić ołówek za pięć tysięcy. I teraz będę mieć duży ołówek, może potem jeszcze sobie kupię tą rurę, bo tam widziałem, że jakaś rura jest za dwadzieścia pięć tysięcy. I teraz idę jeszcze bardziej ulepszyć swoje wszystkie skillsy. Patrzcie, tutaj jeszcze mamy ten upgrader i jak sobie tutaj wejdziemy, to sobie ulepszył, nie wiem, power sobie na przykład na tysiąc sześćset, dwa tysiące, dwa tysiące czterysta. Jakie będę mieć power teraz? Może skok jeszcze może troszkę, tak żeby chociaż z tysiąc mi- mieć. Ej, to jest coraz droższe. Dobra, tysiąc mam tego, to jeszcze na maksa. I teraz mam wszystkiego naprawdę mega dużo. Dobra, uderzę sobie tego nubka, boom! Ej, on normalnie, dobra, gdzieś sobie tam daleko poleciał. I możemy sobie jeszcze kupić, tutaj są jakieś busy z tego, co widziałem. Takie busy możemy sobie zaraz kupić. Konów już na razie nie będziemy kupować, dlatego kupmy sobie boosta. Moc razy dziesięć, serio, za sto siedemdziesiąt pięć mamy na czterdzieści. Dobra, kupmy sobie na razie to. I mamy teraz na dziesięć minut moc razy dziesięć. Dobra, jestem ciekawy, jak uderzę teraz nubka. Boom! Jak poleciał daleko, co tu się teraz stało? Dobra, z taką mocą ja myślę, że możemy sobie wrócić z powrotem do, do tamtego lasu, gdzie były te wszystkie szkielety i tak dalej, i tak dalej. I wszystkich sobie tam załatwimy. Dobra, Freli, czy ty idziesz ze mną? Czy się boisz? Czy się cykasz?
Ja już jestem.
Jesteś tam już, co ty gadasz?
<chuckles>
Dobra, idziemy szybko do ciebie.
No ja sobie takiego, wiesz, pranka zrobiłem i szybko Przyszedłem.
A, Pramka takie zrobiłeś. Dobra, szybciutko sobie przejdziemy, bo teraz jak mam te wszystkie skillsy i tak dalej, to ja tam jestem normalnie w sekundkę, tylko żebym nigdzie nie spadł.
Bardzo szybko, stary.
Dobra, ej, czy ja stąd doskoczę do końca? Czekaj. Do... O kurde, nie, za daleko chyba. Dobra, dałem radę, ale mega daleko poleciałem. Wszystkich, nie... Ile ja dostaję teraz? dwieście osiemdziesiąt pięć za jednego takiego zombiaczka. Dobra, mega szybko nam to idzie.
Stary, ale, ale to jest turbo słabe, lecimy dalej, dawaj.
Dalej lecimy? Ej, w sumie, z tego co wiem, tu jest jeszcze jedna kraina.
No.
Jedna kraina bardzo straszna podobno. To są jakieś mumie czy coś, jakieś piramidy. Wiesz co, to jest gdzieś w tą stronę. Tam sobie gdzieś pójdziemy. Ja sobie tu...
Właśnie mi się też tak wydaje, dlatego też ja tam powoli chycam.
Dobra, widzowie, ale musicie za to łapkę w górę zostawić, serio, bo idziemy teraz na bardzo straszną krainę, jakąś pustynną, jakieś tam, nie wiem, pułapki mają być i wszystko, co się tylko da i to jest gdzieś tam, dobra.
Ale na drzewo wleciałeś.
Na drze- no, wleciałem ładnie na drzewo, dobra, czy dam radę? Dam radę, nie! O kurde, ledwo, naprawdę ledwo, ta, już to widzę, już to widzę, serio, to jest obok nas, tak, widzę to już.
Dałeś. Widzisz to już?
Tutaj musimy sobie teraz pójść, czekaj, jeszcze sobie tu kawałeczek przeskoczymy, już, tak, ej, czekaj, to nie jest to, o czym ja myślałem, co to tam jest?
Też to widzę, też to widzę.
I patrz, tam są jakieś domy, tam może ktoś mieszka.
Y, miasto jakieś, stary.
Faktycznie, idziemy do miasta, tylko żebyśmy teraz nie spadli. Dobra, jestem ciekawy, czy ja stąd doskoczę do tego miasta.
O Jezu, prawie spadłem.
Skoczę! Nie, nie spadłem! Udało mi się wrócić tutaj z powrotem jeszcze raz i teraz uda nam się doskoczyć. Jest, jestem tutaj. Co to w ogóle tu jest? Ej, to są jakieś wilkołaki. Freli, gdzie ty jesteś? Bum! <laughs> siedem tysięcy dostaję za jednego wilkołaka.
Jak ty to bijesz?
Patrz, co tu się dzieje. Bum! Wszystkie wilkołaczki, nara mi stąd, wynocha.
Stary, spadłem.
<laughs> Naprawdę spadłeś.
Ale też kupiłem za czterdzieści gemów powrót.
Gdzie ty teraz jesteś? A tam, faktycznie, dawaj. <laughs>
Znowu spadłem, a nie mam czterdziestu gemów.
I co? <laughs> Dobra, słuchaj, słuchaj, Freli, chyba musi, mu, <laughs> jesteś na mapie z nubami, czyli tam, gdzie twoje miejsce, wiesz, tak mi się wydaje, bo...
Respawn. No i jestem na mapie z nubami.
No, <laughs> dobra, nie, nie, żartuję, żartuję oczywiście.
Nie, no nie mów tak.
Ja sobie teraz zabijam wilkołaki i za każdego wilkołaka dostaję półtora tysiąca. To wiesz, ile to jest pieniędzy w ogóle? Wiesz, jak to jest dużo? Dobra, wszystkie sobie tutaj niszczymy, pyk, ciebie też.
Stary, wiesz co, to jest bardzo dużo, ale znowu spadłem.
No, to jest... Znowu spadłeś. Dobra, a, a powiedz mi, czy dojdziesz jeszcze w dzisiejszym odcinku tutaj?
Tak. Eee, <laughs> zależy ile będzie trwał odcinek.
<laughs> Dobra, wiesz co, ja na razie idę się troszkę ulepszyć, bo mam serio tyle, że wszystko, power sobie ulepszamy, sześć tysięcy powera może być, skok sobie jeszcze ulepszymy teraz na maksa i wrócimy sobie jeszcze z powrotem na tą naszą krainkę, żeby sobie tam jeszcze bardziej te wszystkie wilkołaki pozabijać, ale z tego co wiem, to jest chyba jeszcze jakaś jedna kraina. O nie, ej, co to było? Na krawędzi normalnie byłem, serio, nie wiem, dobra, myślałem, że spadnę.
Całe życie na krawędzi.
Ta, życie na krawędzi, bez kitu, boom, cztery naraz.
Nie, no stary, przecież to nie ma sensu.
<laughs> No nie możesz ty...
Skakanie na tych z...
Serio, ty znowu spadłeś? Wiesz co, ja bym sobie poszedł jeszcze dalej, zobaczyć, co tam dalej jest. Już nawet nie będziemy sobie tutaj nic kupować.
Ale to jest tak, proszę cię bardzo.
Dobra, oj, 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 no nie, <laughs> no i spadłem znowu. Dobra, kupujemy za czterdzieści gemów. Ej, to jest naprawdę coraz trudniejsze. Mi się wydaje, że te wyspy są coraz bardziej od siebie oddalone. Ja idę tam jeszcze dalej. Chciałem dojść na ostatnią krainę, jaka tylko tutaj jest. I ona chyba, no gdzieś tam powinna być, tak mi się wydaje. Tych małych wysepek jest tutaj bardzo dużo, ale gdzieś tam, no nie, no i znowu spadłem. Wiesz co mi się wydaje?
Ej, powiem ci, że skakanie w tym to trzeba być naprawdę turbo ciężkim.
Ej, naprawdę jest, naprawdę jest trudne, nie? To trzeba być koksem totalnym, żeby skakać. Nie wiem, widzowie, możecie napisać w komentarzach, jak wam to skakanie idzie, bo my jesteśmy totalnymi nubami, takimi nubami jak na tej pierwszej tam wysepce są na samym początku.
Tak, bo wy widzowie pewnie jesteście koksami i wy zaraz napiszecie:
Tak.
Na pewno.
No, ja to ogółem już na jeden skok robię.
No, oni pewnie po pięciu minutach to już byli tam, gdzie my jesteśmy. Na koniec. Ej, wiesz co, ja, ja wszystkie gemy zaraz marnuję, przysięgam, wszystkie gemy marnuję na to, żeby przeskoczyć na tą wyspę. Dobra, wiesz co, zrobimy szybko tak, ja sobie tam szybciutko doskoczę i za chwilkę wrócimy.
Nie, nie, nie.
Widzowie, muszę wam coś pokazać. Zobaczcie, co tam jest. Wreszcie mi się udało znaleźć tą wyspę i to było bardzo trudne. Jeszcze po drodze ogólnie zgubiłem gdzieś Frelego. Nie wiem, nie wiem, Freli, gdzie ty jesteś? Gdzie ty się tam zgubiłeś, weź mi powiedz.
Halo, Jerry, gdzie ty jesteś?
Wiesz co, ja sam nie wiem, gdzie ja jestem, to jest bardzo dobre pytanie.
Gdzie nie ma? <laughs> Ja też stary nie wiem, gdzie jestem, tak szczerze.
<laughs> Dobra, dobra, wiesz co, ja doskakuję sobie teraz do tej ostatniej już wyspy i jestem na samym końcu i zobaczcie, co tutaj łazi, jakieś mumie tutaj chyba łażą. Dobra, wskakujemy tutaj i wszystkie sobie niszczymy, chodźcie tu. Bum, dobra, za tysiaka dostałeś. Jak on odleciał w ogóle daleko, wszystkie sobie tutaj was pobijemy. Jak one mają w ogóle straszne twarze, zobaczcie to. Ej, serio, to jest creepy, moim zdaniem to jest serio creepy, ale dobra, wszystkie sobie tutaj mumie zniszczymy. Już tutaj chyba nic więcej nie ma, tak mi się wydaje, serio, zobaczcie to, jesteśmy na samym końcu, wszystkie sobie jeszcze tutaj zniszczymy. No i słuchajcie, ogólnie to nie wiem, możecie się pochwalić w komentarzach, czy wam też udało się tak daleko dojść i czy też jesteście takimi koksami jak, jak Freli, który gdzieś tam się zgubił po drodze. E, więc no, dobra, w tym odcineczku to na tyle. Bardzo wam dziękuję za to, że oglądaliście do końca. Wpadnijcie też do Frelego na kanał i do kolejnych odcineczków. Narka wszystkim, BOOM!
Siemano.